Hej! Jako że mamy zimę i ujemne temperatury, to sprzedam Wam jeszcze jeden patent, o którym zapomniałem powiedzieć w ostatnim odcinku o Ursusie. Zimą podczas dużych mrozów oleje w ciągniku gęstnieją. Na gęsty olej w silniku nic nie poradzimy, ale możemy tutaj sobie poradzić coś na gęsty olej w skrzyni. Problem jest taki, że podczas uruchamiania silnika od samego startu pompa hydrauliczna musi podawać i mieszać gęsty olej. I w Ursusach ciężkiej serii mamy to udogodnienie, że tutaj pod kabiną po lewej stronie ciągnika, patrząc od tyłu, pomiędzy filtrami skrzyni a tutaj tym silent blokiem, na którym wspiera się kabina, jest pompa hydrauliczna, której napęd w bardzo prosty sposób możemy sobie rozłączyć. Oczywiście pompa znajduje się w korpusie skrzyni pod tak zwanym dekielkiem, ale na zewnątrz mamy dźwignię, o której nie wszyscy wiedzą, i ta dźwignia właśnie rozłącza nam zazębienie pompy hydraulicznej. A to w rezultacie powoduje, że rozrusznik ma lżej kręcić, przez co możemy prawdopodobnie łatwiej odpalić ciągnik. Pod dźwignią mamy dwa piktogramy w kształcie, y, cyfry zero i w, i w kształcie litery H. I w tej chwili właśnie jest na tym, y, H i to jest załączona pompa hydrauliczna. Oczywiście jak przełączymy na zero, no to rozłączamy pompę i nie pompuje nam tutaj oleju. Przełączanie polega na tym, że tutaj znajduje się taka, y, kulka, powiedzmy, na sprężynce. U mnie to już trochę dosyć luźno lata, ale tutaj musimy sobie podnieść, y, tą sprężynkę, ten okrągły element. O, właśnie tutaj ten. Podnosimy go do góry i on nam tutaj odblokowywuje się. Kuleczka wyskakuje z otworku i możemy sobie właśnie manipulować tą dźwignią. No a w tych otworkach wiadomo musi być zablokowana, żeby nam w czasie pracy, w czasie jazdy, y, po prostu sama nie zmieniała pozycji, nie rozłączała. I tutaj według mnie też jest to bardzo fajne rozwiązanie do transportu, ponieważ nie, gdy nie potrzebujemy hydrauliki, to możemy sobie tutaj właśnie ją rozłączyć i nie musimy tego oleju mieszać. Gdzieś dalej jedziemy z przyczepą czy ogólnie ciągnikiem, to nie, nie mieszamy tego oleju, hydraulika jest nam niepotrzebna, no to wtedy mamy rozłączone i możemy sobie korzystać z pełnej mocy silnika. A ja tutaj o tym patencie bardzo często zapominam, nawet podczas mrozów tutaj tego nie rozłączam, chociaż próbowałem, to działa dosyć fajnie. Czasami nie chce się, yy, po prostu ta dźwignia ruszyć, to trzeba trochę ruszyć w ciągniku rozrusznikiem i ona wtedy zęby puszczą i i bez problemu przełączymy. Ja osobiście tutaj tylko luzuję wajchę od y, tak zwanego kipru, bo mój tur jest tutaj pod kiper podłączony. To tam, tam też Wam za chwilę pokażę. I właśnie nawet jak tą wajchę się zluzuje, już ten olej nie jest tak tłoczony tutaj na elementy tura, to też bardzo yy, no po prostu czuć, że jest, że rozrusznik ma dużo lżej kręcić, nawet ciągnik jak jest nierozgrzewany, to po prostu ta moc inaczej się rozkłada. Czuć, że silnik niehamowany przez ten olej, który musi tłoczyć pompa. No i zimny lepiej wchodzi na obroty, lepiej się zbiera, osiąga lepszą moc. A tutaj właśnie mam tak to podłączone pod tura, pod kiper ciągnika, pod złącze hydrauliczne. I kiedyś tutaj miałem też spływ pod złącze podłączony, ale teraz tutaj jest możliwość w tym ciągniku tutaj w bloku plecaka wpięcie się po tak zwany wolny spływ. A na dzisiaj to już wszystko. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. Cześć!